Wracamy do geoportalu. Znalazłem starą drogę, żeby się upewnić. Ta szara linia po środku ekranu, którą teraz zaznaczę taką jakby lupką, ta szara linia to jest stara droga, która idzie, jak widzimy, przez pola, przechodzi przez halę, która jest tu zabudowana, idzie dalej i szukamy, czy dochodzi do jakiejś głównej drogi, czy to nie jest jakaś, jakaś po prostu anomalia, ale ewidentnie tą linię cały czas jest po środku widać ekranu. Łączy się z drogami, łączy się ze skrzyżowaniami, cały czas przechodzi. To jest ślad, że to po prostu była stara, stara droga, która szła po prostu. Teraz możemy pójść jeszcze w drugą stronę. No jest genialne jest to narzędzie. Tak, to jest ewidentnie stary trakt. Zobaczymy, do którego traktu dochodzi, proszę. A tu przedłużeniem jest kolejny trakt. Wszystko się jakby zgadza. Teraz to trzeba byłoby zweryfikować na mapach, ale to już jest informacja, że tak naprawdę mamy do czynienia z jakąś starą drogą, ledwo widoczną. W ten sposób się nawet trakty rzymskie znajduje i inne zabytkowe rzeczy. To niesamowicie wygląda.